Dzień dobry, to jest WAGOnews, czyli przegląd najważniejszych wiadomości dotyczących połączeń oraz automatyki. W dzisiejszym wydaniu dowiesz się, co potrafi nowa wersja WAGO Smart Script, jak prezentuje się Showtruck WAGO w odświeżonej wersji oraz gdzie zastosować złączki listwowe TOPJOB S Mini. Nazywam się Bartłomiej Różycki, zaczynamy. Złączki listwowe TOPJOB S Mini to idealne rozwiązanie do niewielkich przestrzeni montażowych. Małe puszki rozdzielcze i sterownicze oraz obudowy urządzeń z ograniczonym miejscem to idealne aplikacje dla tych wyrobów. Zaletą złączek mini jest dostępność różnych opcji mocowania na szynie T S piętnaście lub na płycie z użyciem stopki zatrzaskowej albo uchwytu. Dostępne są również dwa warianty otwierania zacisku poprzez przycisk albo otwór montażowy. Złączki mini są przeznaczone do przewodów jeden i dwa i pół milimetra kwadrat. Można do nich stosować wszystkie znane akcesoria z rodziny TOPJOB S, na przykład mostki i paski oznacznikowe. Teraz oferta została uzupełniona o nowe warianty kolorystyczne: czarny, brązowy, żółty, czerwony i pomarańczowy. Zachęcam do odkrywania bogatej oferty produktów z zakresu systemu złączek listwowych WAGO. Samochód prezentacyjny WAGO zyskał nowy, odświeżony design. Klementyna, bo tak się nazywa nasz showtruck, wyruszyła na polskie szosy w całkiem odnowionej wersji. Sprawdźcie sami. Pojawiła się nowa wersja oprogramowania do tworzenia oznaczników WAGO Smart Script. Jest to nowoczesne rozwiązanie, które wraz z drukarką termotransferową Smart Printer tworzy wyjątkowy system oznaczania. Pozwala na optymalne wykonywanie opisów, począwszy od rozdzielnic, poprzez budowę maszyn, aż po instalacje budynkowe. Wersja ta wizualnie różni się od poprzednich, jednak użytkownicy powinni dosyć szybko przyzwyczaić się do nowego, przyjaznego i intuicyjnego interfejsu. Nowy soft dostarcza wiele nowych funkcji, takich jak możliwość jednoczesnej pracy na kilku projektach, możliwość personalizacji paska szybkiego dostępu, czy też opcję filtrowania projektów. Po aktualizacji wprowadzono również dodatkowe funkcjonalności dotyczące zarządzania drukarkami oraz widoczność ich statusów.
Dzisiaj w WAGOnews to już wszystko. Jeśli interesują Cię informacje ze świata WAGO, zachęcamy do polubienia naszych kanałów społecznościowych oraz śledzenia strony internetowej. Dziękuję, że jesteście z nami i do zobaczenia.